Jeden mały papierek.
A co to za zwierzę?
Może to mors?
Miś panda? A psik! <laughs> To owca, ale właśnie ma katar.
Hej, mogę się z wami w to pobawić?
Pewnie, jesteśmy zwierzętami.
Mu! <laughs> O, a ja myślałem, że zabłądziłem i że to farma.
Powiedz, brzmi jak owieczka? Be.
No nie wiem, czy owce kichają?
<laughs>
Może chodźmy to sprawdzić na farmę? Tak! Bop, bop, bop. To będzie przygoda na farmie.
Hej, Emma! Kobi, idziecie?
Nie, my chyba zostaniemy tutaj.
Tak, Kobi pokazuje mi, jak zrobić samolot. Mój będzie szybszy od wiatru.
Ale najpierw musisz dla nas zagrać! Jasne!
Tak!
Hej, hej, już zaczynamy.
Przygody czeka smak.
I wszystkich was zapraszamy.
Śpiewajmy razem tak. Śpiewajmy tak. Razem tak. Śpiewajmy tak. Razem tak. Śpiewajmy tak.
Hej, hej, już zaczynamy.
Wszyscy razem wyruszamy.
Przygody czas
zaprasza was, więc chodźcie razem z nami. Jak moje muczenie? Myślisz, że dobre? Mu!
Mu, mu.
Mu! Be. Psi! Wybacz, ciągle kręci mnie w nosie. Ty też czasem kichasz?
Jack, też możesz być koniem, jeśli chcesz.
Macie jeszcze jabłka?
Pewnie, tam jest cała beczka.
No co? To tylko jeden mały papierek.
Hej, Jack! Łap!
Wow! Niełatwo jest żonglować kopytami. <laughs>
O, nie martwcie się. To tylko jedno jajko.
Zupełnie nie wiem, czemu nie dzwoni. Może zgubiłaś jakiś element? Pewnie tak. Cóż, jest zepsuty i nie przyda się żadnej krowie. O, spokojnie, kurko. To tylko chusteczka do nosa. No cóż, jest bezużyteczny. Co? To tylko zepsuty dzwonek.
Całkiem nieźle, Tesso. Dzięki!
No co? To tylko mały ogryzek.
Hej, pokażesz mi, jak się żongluje? Pewnie. Po prostu wyrzucaj je w górę, jak tylko je złapiesz. Widzisz? Ła! Ła! O, uwaga!
Wow!
Wow!
A! Jej!
Wow! A! Fuj! Ale bałagan!
Mój zepsuty dzwonek i twoja chusteczka.
I twoje jajko, Tesso. I mój ogryzek.
Czy to nie twój papierek, Jack? Wszystkie te rzeczy razem zrobiły tu wielką stertę śmieci.
Ale to był tylko malutki papierek.
Tak, ale dużo małych śmieci tworzy ogromny bałagan.
I nie wydaje mi się, żeby kury były z tego zadowolone.
Hej, musimy to jakoś naprawić. Zrobiliśmy bałagan, to teraz posprzątamy. Razem!
Dobry pomysł, Sofie!
Tak!
Świetnie!
Do roboty!
To chyba było twoje.
Dzięki, ale trochę się lepi. Co mam z tym zrobić? Wyrzuć to szybko do kosza.
Najpierw muszę go znaleźć. Poczekaj chwilę. I ha, ha, ha. Widziałeś tu gdzieś kosz na śmieci? Jest tam! Wiśtawio! I ha, ha, ha.
Iho!
Ba, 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 ba. Mu, be, be, psi! Ojej! Mam ją!
Głupia chustka.
He!
Wracaj tu!
Tak się łapie chustki w stylu kury.
Dziękuję ci, kurko. Już jest pięknie.
Teraz sprawdź, czy skrzydła trzymają się mocno i prosto.
Aha.
No i lecimy.
Dobra, lecimy. Wii!
Jej, Emmo! Mogę nim polatać po tobie?
Pewnie. Ojej, jest tam mały ptaszek i chyba się bardzo boi.
O!
Małe biedactwo. Jeśli zrobimy mu miejsce, to może wyjdzie.
Może dać mu coś do jedzenia? Bo lepszy świat już czeka, rozejrzyj wokół się, a odrobina dobra początkiem jego jest.
I nie musisz szukać map, nie znajdziesz go wśród gwiazd. On się kręci w naszych sercach i tam swoje miejsce ma. Odkrywajmy lepszy świat, gdzie każdy miejsce ma. Odkrywajmy lepszy świat, niech serce znak ci da. Wczoraj już odeszło, za to jutro blisko jest. Póki dzisiaj dla nas trwa, zacznijmy zmieniać się.
Nieważne kim jesteś tu, nieważne jak chcesz żyć. Nieważne to co masz, lecz by dla innych dobrym być.
Odkrywajmy lepszy świat, gdzie każdy miejsce ma.
Odkrywajmy lepszy świat, niech serce znak ci da.
Możemy wyobrażać sobie na księżycu nas. Marzenia nic nie dadzą nam, to na działanie czas.
Na świecie może lepiej być, zaufaj proszę mi. I każdy może lepiej żyć, od siebie zacznij dziś.
Odkrywajmy lepszy świat, gdzie każdy miejsce ma. Odkrywajmy lepszy świat, niech serce znak ci da. Odkrywajmy lepszy świat, gdzie każdy miejsce ma. Odkrywajmy lepszy świat, niech serce znak ci da. Niech serce znak ci da. Niech serce znak ci da.